A teraz zapraszam zodiakalne byczki, wagi i koziorożce na karty rady, karty wsparcia, karty przesłania. Na kolejny tydzień zobaczymy, co tam u was, kochani, słychać. A jeśli chcecie horoskop indywidualny dla siebie na czerwiec, to piszcie, kochani, prywatnie, jeszcze 2 dni można się zapisywać. A ja sprawdzam, co tu w ciągu tygodnia. Byczki. Nie ma dla was rzeczy niemożliwych. Możecie wszystko. Uda się, kochani. Dążcie do zmian. Jeśli chcecie coś nowego stworzyć, nie wiem, coś nowego się dzieje w waszym życiu, otwieracie się na nowe, ale trochę odbijacie się od ścian. Nie, odbijamy się, próbujemy od nowa. Uda się w końcu, kochani. No bo właśnie się uzdrawiacie i jest spełnianie pewnych marzeń, czujecie się lepiej, dążycie do celu. Więc, kochani, nie rezygnujcie, tylko dążcie do tego celu. Pozdrawiam. Wagi. Wy macie kartę bramy, czyli wasza brama serducha jest otwarta. Wszechświat otwiera się na was. O, na odcinanie się od jakichś problemów. Nawet to mogły być jakieś stałe problemy, toksyczne relacje, toksyczne znajomości, problemy zdrowotne. Teraz jest czas na uzdrawienie się, na odcięcie od złej energii, złej wibracji. Tak, i spauzowanie, odpoczynek od czegoś, od kogoś. Po prostu zacznijcie myśleć o sobie. Pozdrawiam. Koziorożce. Karta Sfinksa mówiąca, że przyjdzie odpowiedź na jakieś wasze pytania, czyli ktoś wam odpowie na pytania. Tutaj szczególnie pokazują się jakieś no, cięższe sprawy, czyli mogły być jakieś, są jakieś sprawy sądowe, urzędowe, odcinanie się lub jeśli chodzi o jakieś nawyki, używki, choroby. Ktoś wam odpowie, ktoś was poprowadzi dobrą drogą w celu właśnie uleczania się w tych sprawach lub pozytywnego zakończenia jakichś spraw urzędowych, czy tak właśnie sądowych. No i też słuchajcie swojego ciała. Jeśli coś mówi, gdzieś coś kuje, coś boli, coś jest nie tak, albo emocjonalnie, kochani, proście o pomoc, zgłaszajcie się, idźcie do lekarza, kochani, trzeba się uzdrowić. Pozdrawiam.